Dobra, śmigamy na sankostradę. Dobra, przygotowujemy się do kolejnego zjazdu. Cała grupa. I śmigamy. Oczekujemy, oczekujemy na dziewczyny, ale jeszcze cały czas ich nie widać.
Mamy.
No nie widać mamy, nie widać. Będziemy czekać, tak? Na mamę i na Oliwię. Jadą pierwsi, zobacz. No to zaraz pewnie pojedzie mama i Oliwia, tak? Jedzie. Widzisz, jak jadą saneczkarze? Jest Oli! <laughs> Jest nasza Oli, tak. Super!
Jedzie.
Tak, pojadą na górę i będziemy czekać, jak saneczkami wrócą do nas, tak?
Nie ma.
Nie ma, pojechali.
Lato.
Traktor pojechał, tak. Dziewczyny pojechały na górę, a my z Kacperkiem będziemy czekać, aż zjadą do nas na dół z sankostrady. Wszystko możecie zakupić na miejscu. Bilety, wypożyczyć kaski na głowę, gogle. Kacpra interesują maszyny maści wszelakiej, więc idziemy zobaczyć do ratraków, żeby sobie obejrzał. I będziemy czekać dalej na dziewczyny. Widzisz, jaki duży, jakie ma gąsienice.
Nie, mama. Nie, mama. Nie, mama.
I tu drugi, jakie ogromne.
Mama. Macia.
No.
Nie, mama.
Nie, mama na sankach będzie jechała.